Witam. Nazywam się Adam Klejno. Żyjąc w Polsce, mieszkałem w miejscowości Rybnik w województwie śląskim. Chciałem Wam opowiedzieć swoją historię. Historia ta ma początek w 2010 roku, kiedy to swój jedyny firmowy pojazd, jaki posiadałem, Mercedesa Vito, a prowadziłem wtedy działalność gospodarczą w zakresie usług transportowych, oddałem do naprawy do warsztatu mechaniki pojazdowej na okoliczność ubytku płynu chłodniczego w układzie chłodzenia. Ustaliłem z właścicielem warsztatu, że koszt naprawy nie przekroczy 700 zł przy uszczelce pod głowicą, a jeżeli to się okaże głowica, koszt naprawy, oczywiście sama robocizna, nie przekroczy 1400 zł, no i okres 14 dni. Więc pozostawiłem pojazd w warsztacie, no i jakoś po jednym czy dwóch dniach, nie pamiętam dokładnie, skontaktowałem się z mechanikiem, gdzie mechanik stwierdził, że jednak to jest głowica i do tych kosztów za robociznę dojdzie jeszcze 2,5 tysiąca koszt naprawy w warsztacie wyspecjalizowanym w naprawach głowic. No i po prostu te pieniążki mu dostarczyłem. To znaczy umówiliśmy się na mieście i wypłaciłem mu w gotówce 2,5 tysiąca. No i oczekiwałem na, że tak powiem, finał tej naprawy. No i tak po około tygodnia czasu skontaktowałem się z mechanikiem, żeby się dowiedzieć, co i jak z tym moim samochodem dalej. No i nie mogłem się dodzwonić niestety. Podjechałem następnego dnia. Szefa nie było, tak powiedzieli pracownicy bądź uczniowie, jacyś goście, którzy tam byli. No i tak kolejnego dnia to samo, następnego to samo. Wpadłem na pomysł i wziąłem telefon od żony i zadzwoniłem z telefonu żony i o dziwo odebrał. Odebrał, ale tylko usłyszałem, że nie może, jak usłyszał mój głos, że nie może teraz rozmawiać i się rozłączył, więc postanowiłem, że podjadę na policję i po prostu zgłoszę to na policji. No bo stwierdziłem, że najwyraźniej mnie unika. Więc jak byłem na policji, policjant zadał mi pytanie, czy ten pojazd oddałem dobrowolnie. Oczywiście potwierdziłem. Więc powiedział mi, że po prostu na ten moment nie mają żadnych paragrafów, żeby się coś takiego, żeby się po prostu zaczepić o coś i tak dalej, i tak dalej. No i mówił, żebym się uzbroił w cierpliwość. Więc kolejnego dnia to samo, już nie będę tego powtarzał, że tam dzwoniłem, jeździłem, tylko powiem, że tak, że ponownie się udałem na policję, gdzie policjant po wysłuchaniu tych moich całych zarzutów, zastrzeżeń powiedział, że mam się jeszcze uzbroić w cierpliwość, a on tam wyśle dzielnicowego. No i się rozstaliśmy. No i znowu następnego dnia to samo i tak 2 dni kolejne później zgłosiłem się ponownie na komendę, gdzie usłyszałem, dowiedziałem się, że dzielnicowy był, samochód widział, z właścicielem rozmawiał, o dziwo, no i że ta naprawa jeszcze chwilę potrwa i tak dalej, i tak dalej, żebym poczekał. No i znowu jeździłem, dzwoniłem, nie przynosiło to żadnych efektów i kolejny raz się zgłosiłem na tą policję. No, dyżurny odpowiedział w ten sposób, że no wie pan co, w tej sytuacji, mówi, to jedyne wyjście, które pan ma, no to czekać po prostu na finał tej naprawy, a później sprawę oddać z roszczeniami do sądu po prostu no i sądzić się. No więc podziękowałem, pojechałem. No i znowu ta sama śpiewka, nie będę się powtarzał, tylko powiem tak, żeby nie przedłużać, że w miesiącu, nie pamiętam, to był koniec marca bądź początek kwietnia, czyli to już było po ponad 5 miesiącach, zadzwoniłem do mechanika, gdzie mechanik o dziwo odebrał. Odebrał, mówiąc coś takiego, że to ja ci teraz prawdę powiem. Ja mówię, człowieku, jaką ty mi chcesz prawdę powiedzieć? Dawaj moje auto, bo po prostu mi jest potrzebne. Mówi, słuchaj, twój pojazd uległ rozbiciu. Ja mówię, jakiemu rozbiciu mógł ulec mój pojazd u ciebie w warsztacie? Mówię, już do ciebie jadę. Powiedział, prosił mnie, żebym nie przyjeżdżał. Ja mówię, słuchaj, jadę, jak mam nie przyjeżdżać na warsztat, mówię, biorę, aha, powiedział, że nie przyjeżdżaj, bo mnie nie ma na warsztacie. Mówię, jadę na policję i po prostu z policją przyjeżdżam do ciebie do domu. Powiedział, że w domu mnie też nie ma. Ja mówię, no to gdzie jesteś? Nie potrafił odpowiedzieć, gdzie jest. Zapytałem się go, czy jesteś, mówię, naćpany, pijany, czy co? Nie odpowiedział mi na te pytania, nie powiedział tylko mi tyle, że wtedy oczywiście od tamtego czasu, że do końca tygodnia, wtedy kiedy dzwoniłem, że do końca tygodnia ten samochód będę miał gotowy. No i nie będę znowu powtarzał tego, że tam dzwoniłem, jeździłem bez skutku, tylko powiem, jak to się mniej więcej tam próbowało skończyć, czyli po 9 miesiącach od momentu oddania, czyli to już był miesiąc lipiec czy sierpień bodajże, po prostu zadzwoniłem i o dziwo mechanik odebrał. Oczywiście kolejny raz jak dzwoniłem, odebrał i powiedział, że samochód mam gotowy. Więc pojechałem od razu po mojego syna jako drugiego kierowcę, no i pojechałem po odbiór pojazdu. Gdy wjechałem na plac i zobaczyłem ten mój pojazd, no to, a znaczy no, powiem tak, że nie będę komentował, jak ten samochód wyglądał, tak sobie postanowiłem, nie będę po prostu robił reklamy bądź pseudoreklamy mechanikowi, powiem tylko, że wyglądał strasznie, no wiadomo, jak auto po wypadku. No i zaczęliśmy się kłócić i w trakcie kłótni Wygadał mi się, że ten mój samochód, którego mu powierzyłem naprawie, miał wypadek samochodowy, znaczy załapał dzwona, zderzył się czołowo z pługiem śnieżnym. No i w trakcie kłótni jeszcze wyszło na jaw to, że ten mój samochód się jeszcze palił. O czym oczywiście ani o jednej rzeczy, ani o drugiej wcześniej nie wiedziałem. Dopiero się dowiedziałem tam w trakcie kłótni, więc postanowiłem, no nie będę takiego samochodu, po prostu nie chciałem takiego samochodu, który po prostu był, a rozbity był dosyć poważnie, skoro mechanik tam belki, przednią belkę spawał i coś, ale to wiem tylko z opowieści, nic nie sprawdzałem, ja nawet tego samochodu nie oglądałem. Znaczy wizualnie wyglądał, że tak powiem, strasznie. Widać było, że tam miał części powymieniane na nowe, ale to po prostu, no mniejsza z tym. Nie o to tu chodzi i no po prostu stwierdziłem, że tego samochodu nie chcę i powiedziałem, albo mi za to zapłaci wszystko, jak nie, to sprawę oddaję do sądu. Mechanik powiedział w ten sposób, co zapamiętałem, bo normalnie słowa prorocze. Mówi, rób co chcesz, mówi, i tak mi nic nie zrobisz. No to se pomyślałem, no to zobaczymy. No i pojechałem. Pojechałem do domu, napisałem zaraz pozew i na drugi dzień dostarczyłem do sądu pozew na sprawę sądową. No i te wszystkie moje roszczenia i tak dalej. To znaczy chodziło o cenę samochodu i tam kwoty, które wydałem na tego było łącznie bodajże na 20 tysięcy chyba, łącznie z ceną samochodu. Domagałem się takiej kwoty i to było 20 chyba, czy 22 tysiące, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, ale wszystkie papierki mam, jakby ktoś był zainteresowany, to oczywiście przedstawię. No i, że tak powiem, co się okazało? Na gdzieś jesienią późną dowiedziałem się, że moja firma, dla której prowadziłem ponad 20 lat usługi transportowe, przenosi się z Rybnika do miejscowości Mysłowice. To jest jakieś około 400 km w jedną stronę. No i po prostu, że będę musiał dojeżdżać dalej. No niestety po obliczeniu wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, biorąc samochody albo od rodziny, albo z wypożyczalni, no po prostu mnie na to nie było stać, więc najpierw zawiesiłem działalność, znaczy w połowie grudnia zawiesiłem działalność, a potem zamknąłem. No i po prostu nie mając, że tak powiem, pomysłu, co dalej robić, w oczekiwaniu na tą rozprawę, wyjechałem do mojej córki do Wielkiej Brytanii, gdzie podjąłem pracę. Podjąłem pracę i w miesiącu marcu, odbyła się na początku marca, odbyła się sprawa sądowa, o której oczywiście wiedziałem wcześniej i tak dalej, i tak dalej, no ale niestety nie mogłem być ze względu na podjętą pracę, a nie chciałem jej stracić. Dobra praca, dobre pieniądze, że tak powiem, no i po prostu na tą rozprawę, bo uważałem to za formalność, że tak powiem, Ustanowiłem jako pełnomocnika mojego syna, w osobie mojego syna, który akurat jeszcze w Polsce był, bo kończył wtedy technikum, do którego uczęszczał. No, na rozprawę akurat nieszczęście mu się przydarzyło, bo nogę skręcił i z nogą w gipsie zakuśtykał na tą rozprawę. No i co? Rozprawę przegrałem. Znaczy nie będę, że tak powiem, komentował wyroków sądu, bo podobno się nie komentuje. Powiem tylko tak, że na odwołanie już wziąłem prawnika, żeby nie męczyć syna. Po prostu odwołanie również przegrałem. No i po prostu jak to normalna kolej rzeczy, przegrany płaci za wszystko, więc po prostu nie mogąc, że tak powiem, ściągnąć inaczej, po prostu komornik zajął mi ten mój samochód, no bo oczywiście nie wiedziałem gdzie, co, jak, komu. Dopiero się po kontakcie, pani prawnik się ze mną skontaktowała ponownie i powiedziała, nie, że po prostu będę musiał to opłacić, żeby to jak najszybciej opłacił, bo po prostu rosną odsetki i kwota rośnie. Więc skontaktowałem się z komornikiem, opłaciłem wszystko, no i zamknąłem sprawę komornika, zamknąłem sprawę sądu. No został tylko nieszczęsny ten mój pojazd, ten Mercedes Vito u tego mechanika, więc skontaktowałem się z mechanikiem ponownie. No i ustaliłem z nim w ten sposób, że jeżeli mi ten samochód doprowadzi do stanu używalności, po prostu przyjadę, zapłacę mu za wszystko, bo nie chcę żadnych, że tak powiem, spin ani nic. Zapłacę za wszystko, no i po prostu się pożegnamy. No i tak było. Mechanik do mnie, znaczy ja dzwoniłem do mechanika, mechanik powiedział, że na początku, nie pamiętam, jakoś wiosną 2013 roku zadzwoniłem do mechanika tam po raz kolejny i się pytając się o samochód, to powiedział, że już mogę jechać, bo już jest gotowy. Już go skończył, już go zrobił, już więcej nic nie będzie robił, bo jest zrobiony i tak dalej, i tak dalej. No więc co, w maju 2013 roku wraz z synem, który był tu ze mną w Wielkiej Brytanii, samochodem udaliśmy się po odbiór pojazdu. Dokładnie 15 maja wjechałem na plac do mechanika 2013 roku. No i jak wjechałem, jak zobaczyłem ten samochód, po prostu myślałem, że wyjdę z siebie i stanę obok. Okazało się, no znaczy okazało się, kolejny raz się okazało, że mechanik to jest normalny oszust i po prostu przy tym samochodzie nic nie zrobił, kompletnie nic. Tak jak te auto, widziałem tam te, nie pamiętam, rok, 2 lata wcześniej, tak jak w tym samym miejscu nawet stało te auto. Nic nie zrobione, tylko jeszcze gorzej wyglądało, bo wiadomo, jak auto stoi pod chmurką, niczym nie zabezpieczone, nic, wiadomo, warunki atmosferyczne i wszystko. Ale tak jak to auto było tam pobojlowane i no brzydko wyglądało, tak dalej brzydko wyglądało, tylko jeszcze gorzej. No więc zaczęliśmy się kłócić od razu na, że tak powiem, na dzień dobry.
I wezwałem patrol policji. Po prostu no chciałem, żeby po prostu policja była obecna przy tym moim odbiorze. A na odbiór pojechałem ja i mój syn i jeszcze żeśmy wzięli od szwagra mojego syna, bo chciał być i obecny przy takim przekazaniu, bo jeszcze nigdy w życiu nie był, no i wybrał się z nami. Po stronie mechanika był mechanik, brat i jeszcze jeden kolega. No i więc jak zadzwoniłem na policję, przyjechał patrol policji. Dwóch policjantów przyjechało radiowozem, wjechali na plac oczywiście i na dzień dobry, sprawdzili dokumenty i tak dalej, i tak dalej. No i wyszło, że tak powiem, że brak ubezpieczenia na tym moim pojeździe. Oczywiście byłem za to odpowiedzialny, więc ukarano mnie funduszem gwarancyjnym. W momencie, jak mi to policjant oznajmił, pierwszy raz w życiu widziałem uśmiech tego mechanika na jego twarzy. Po prostu cieszył się jak dziecko po otrzymaniu lizaka, ale nic to, nie o to tu chodzi. Cieszył się, no, że zostanę ukarany po prostu tym funduszem, tam parę tysięcy złotych będę musiał płacić. No i tak, spisywałem z panem policjantem te wszystkie papierki do tego funduszu, a do drugiego pana policjanta podszedł brat mechanika i powiedział, że sobie nie życzy, żeby mój syn nagrywał, o co prosiłem syna wcześniej, nagrywał telefonem komórkowym całe te zajście, zdarzenie i tak dalej, i tak dalej. No i po ukończeniu, znaczy syn to wszystko usunął na życzenie, znaczy na prośbę pana policjanta, a po wypisywaniu tych papierków pan policjant powiedział, że no panowie, kończymy naszą interwencję. Zwrócił się do mnie, czy odbiera pan ten pojazd? Ja oczywiście powiedziałem, że no w tym stanie niestety nie. Zwrócił się do mechanika, czy ten pan, wskazując na mnie, ma odebrać od pana ten pojazd. Mechanik potwierdził. Więc ponownie się zwrócił do mnie słowami, że musi pan ten pojazd dzisiaj zabrać. Tylko jak pan to zrobi, skoro nie ma pan ubezpieczenia ani przeglądu ważnego? Ja mówię, no nie ma sprawy, syn już dzwoni po najbliższą lawetę, o co prosiłem syna. No i syn dzwonił, no a panowie się żegnali, mówi, no to na tym kończymy i tak dalej, i tak dalej. Już mieli wyjeżdżać i na to iść do radiowozu. I na ten moment podchodzi brat właściciela, znaczy tego mechanika, no i właściciela warsztatu i mówi tak, że ten pan nie może wziąć tego pojazdu i pokazuje jakiś papier, nie? Ja mówię, ale jak to nie mogę zabrać tego pojazdu? No i policjant czyta ten papierek, ten papier, to format A4 i mówi tak, no nie może pan zabrać tego pojazdu. Ja mówię, ale dlaczego? Mówi, bo ten pojazd ma zajęcie komornicze. Ja mówię, ale to jest niemożliwe, żeby ten pojazd miał zajęcie komornicze. Mówi, tak, ma zajęcie komornicze, a jeszcze brat dodał, a ja jestem opiekunem prawnym tego pojazdu. Takimi słowami się zwrócił, zabierając ten papierek policjantowi z rąk, po tym jak powiedziałem, poprosiłem, żeby mi go okazali, bo chciałem po prostu wiedzieć, kto mi i za co zabiera ten pojazd. Jaki komornik, czy Bóg wie tam kto. Ale niestety nie okazano mi tego.
Gdzie po prostu w momencie, jak zabrał ten mechanik ten pojazd, policjant powiedział jeszcze, bo chciałem, mówię, to jeszcze sobie tylko zrobię parę zdjęć tego mojego samochodu, chciałem w środku zrobić tam numery, znaczy stan licznika i tak dalej, i tak dalej, ale policjant powiedział coś takiego, że po prostu nie mogę go dotknąć, nawet tego pojazdu. Ja mówię, ale dlaczego? Mówi, bo nie wiadomo, czy pan jest nadal właścicielem tego pojazdu. I powiedział, że jak się zgłoszę z papierkami, to będę mógł ten pojazd odebrać. No więc i pojechali panowie, więc co, ja nie mając, że tak powiem, nie przyszło mi nic do głowy innego, no zabrałem się z powrotem i pojechałem. No i pojechałem, udałem się z powrotem do tej, znaczy do pani prawnik, która mnie reprezentowała przed sądem. Opowiedziałem całą sprawę. To było późne popołudnie 15 maja. Swój pobyt przedłużyłem o chyba 14 godzin czy coś takiego. Bo miałem prom opłacony na drogę powrotną, no ale przedłużyłem ten mój pobyt o to, żeby po prostu zajechać do prokuratury i złożyć doniesienie. No i tak zrobiłem. Zajechałem do prokuratury, znaczy w momencie otwarcia. Od razu chciałem rozmawiać z jakimś prokuratorem, ale niestety nie było mi dane, bo nie mogli, czy nie było, nie pamiętam już dokładnie, ale coś było, że nie rozmawiałem, tylko polecono mi napisać, znaczy te doniesienie i złożyć w pokoju tam podań, czy w biurze podań, nie pamiętam dokładnie, jak to tam było. No i tak zrobiłem. Po prostu napisałem doniesienie o popełnieniu przestępstw, bo tam było kilka przestępstw. No i po prostu pojechałem szybko na prom. Bardzo szybko napisałem, jeszcze mało tam wyraźnie i tak dalej, i tak dalej. A z panią prawnik ustaliłem po prostu, żeby kontaktowała się między mną a prokuraturą. No i po powrocie tutaj do Wielkiej Brytanii za niecałe 2 tygodnie okazało się, że prokurator umorzył sprawę. Prokurator umorzył sprawę i jeszcze dostałem adnotację, że mogę się odwoływać, ale już niestety tam był termin do 2 tygodni bodajże, ale dostałem już to po terminie i po prostu nie mogłem się odwoływać. Więc zacząłem się po prostu odwoływać gdzie indziej, od razu oczywiście, i sprawa między innymi trafiła w różne miejsca, nie będę tam powtarzał, znaczy przytaczał tych wszystkich miejsc, bo tego było mnóstwo i mnóstwo mam maili z odpowiedziami, na mnóstwo maili w ogóle nie odpowiedziano, ale powiem tak, że skończyła się sprawa na... Znaczy wróć, skończyła się. Ta sprawa się nie skończyła, bo ona trwa nadal. Mamy dzisiaj jest dokładnie Sylwester 2021 roku i ta sprawa się nie skończyła. I powiem Państwu w ten sposób, że no wtedy jak tego, skończyła się ta sprawa na ministrze sprawiedliwości, ale to był pan minister, nie pamiętam poprzedniego rządu, nie pamiętam nazwiska niestety, łącznie tam z premierami, prezydentami i tak dalej, i tak dalej poprzedniego rządu. No ale niestety bez skutku. No i co? No po prostu nadeszło nowe.
Nadeszło nowe i ministrem został pan Zbigniew Ziobro. I w 2016 roku, na początku roku został ministrem, znaczy będąc ministrem sprawiedliwości, został prokuratorem generalnym. Więc od razu napisałem pismo do pana prokuratora. No niestety bez odpowiedzi. Napisałem po jakichś chyba 2 miesiącach, ponowiłem i dostałem odpowiedź, o dziwo. I napisane było coś takiego, że oczywiście przytaczam to z pamięci, coś takiego, że wprawdzie pan minister jest prokuratorem generalnym i że odpowiada za wszystko i wszystkich prokuratorów, coś takiego, ale akurat nie za ten przypadek i polecono mi skierować się gdzie indziej. No więc, że tak powiem, nie mając innego wyjścia, skierowałem się gdzie indziej, ale również bezskutecznie. Jeżeli uważacie, że mam rację, to proszę łapkę w górę bądź kciuka w górę, że tak powiem. No i proszę o komentarze. Oczywiście w miarę możliwości na wszelkie komentarze, nawet te złe, postaram się odpowiedzieć. No i co? I subskrybujcie mój kanał. No i to chyba tyle. Zapraszam na część drugą. No to na razie. Cześć.